Jesus.
I raz.
Maczeta dzisiaj jakaś P H L ka będzie grana?
No.
Tak myślałem.
Kto, kto to był?
Maczeta. <laughs>
Wyjeb, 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 wyjeb mu.
Co?
X D. Technologia X D. Technologia X D.
Co ty zrobiłeś?
Przepraszam.
Co ty zrobiłeś?
Przestraszyłem się.
Pancerz, yy, pa, yy, kurwa. Opancerzony sprzęt mamy.
O, patrz, masz taki przykład, mówi, że nie ma ani jednego takiego stewa z postawionym nami. To jaki problem go zrobić?
Ten tygrys.
Co ty gadasz?
Rozjebał mi, no.
Ja
Kurwa, dosłownie go już wchodziłem się, oni go rozjebali.
Ratujmy tą kurwa rundę, bo jest chuj po prostu. O kurwa, ty. O kurwa!
O kurwa!
E, to nie...
Yy, czekaj.
Tego nie pomalujesz. A kto kierowcą w ogóle był?
Cztery chyba.
Chorąży?
Co on pierdoli?
Nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować? Zaraz wyklepiemy.
Przykleił się do nas chyba jakiś granat, kurwa, co jest? Ale beka. Nie no, kurwa, przykleił się do nas granat. Patrz. To jest głupie to, co robimy w tym momencie? Jak najbardziej. Kurwa, on jest wolniejszy. Raf, on jest wolniejszy!
A! W kostkach nogowych dostał.
Weź powiedz, żeby ci... Patrz jak zajebiście, kurwa, wyjdź z czołgu, zobacz jak ładnie naprawiam.
We got a lot of infantry southwest of Chap.
Kiedyś?
Yeah, they're coming in hard. The option is already spawned in the back, they're trying to deal with it now.
Tak, na pewno.
Patrz, on panikę ma.
Teraz, teraz, teraz!
Co się odwaliło? W drzewo uderzyłeś.
Cały czas... Cały
Ale mam przypał. O kurwa.
Zajeb...
Say what?
Tak, zrób miejsce, zrób miejsce, on się stresuje.
Zobacz, jak to wygląda.
A, pięknie wygląda, pięknie, prawie mnie zabiłeś.
To, to, tak mnie zaznaczyłeś do chuja.
Strony. Nie, nie, to jest...
Legenda.
Ciul piechoty, nie Pantera.
Surprise, motherfucker.
Ty, Pantera, faktycznie, ale mi wyrwał do środka. <laughs> Ale mi wyrwał.
Faktycznie.
Dwa debile, kurwa, nie?
Jak był.
Please, no! No! No!
Idę, idę, idę.
Ja mam wszystko, także...
O. Aha!
Wszystko, każdy Od
wszystko.
A wszystko to!
Dawajcie pluton tych.
Czy...
No, patriotów.
A, dobra, Dobra. Patriots. Okay.
Lecą, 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 kurwa lecą! Luka... <laughs> Minę. Czy zdążyłem go zabić?
Nawet, kurwa, jeden.
Gdzieś mina może być.
Zapierdolą się obrażanie
Chyba, że... Chyba, że nie zdążył. Ty laga dostałeś de... Dinner?
Ta, ta,
Najważniejsze, że masz skaka.
pierdolę.
Oż kur... Oż kurwa. Oż kurwa. Lecą skurwysyny. Przed nami.
L'americano.